Proszę Państwa, co to za król, który nie dotrzymuje obietnic? Obiecaliśmy w pierwszej części, że <clears throat> przeczytamy ten fragment Zygmunta Krasińskiego, który mówił o czasach. Czasach z watachami. Więc cytujemy. Przyjdą takie czasy, że będzie się popierać zepsucie obyczajów, ze świętej religii uczyni się straszaka, aby obrzydzić ją wszystkim szlachetnym sercom. Podłość będzie nagradzana orderami lub zaszczytami. Lud ogłupiać będą wódką lub innymi elementami. Elity szlifami i stanowiskami. A za głowę tych, co będą stawiać opór, wystawi się watahy. A za głowę tych, co będą stawiać opór, wystawi się watahy. Cenę, aby się rozprawić z nimi w stosownej chwili. Wystawi się watahy i wystawi się cenę, żeby się z nimi rozprawić, drodzy Państwo. Takie przyjdą czasy, pisał Zygmunt Krasiński, który nomen omen tu niedaleko, drodzy Państwo, nas, Myszkowa funkcjonował przez długi okres w Złotym Potoku, drodzy Państwo. Jakbyście Państwo sobie rzucili jeszcze okiem na, byliśmy wdzięczni na mapę Chrobrego, drodzy Państwo, która zawiera w sobie właściwie można powiedzieć całą dzisiejszą Polskę, plus Słowację, plus Morawy, plus Czechy, bo też Czechy podbił Chrobry, plus Milsko-Miśnie. No troszkę zostawia, zostawiają dzisiejsi autorzy, bo już nie chcą chyba patować zdobyczami Chrobrego, właśnie zostawiają, e, można powiedzieć, e, Wieletów, tak? Z tych Stodoran właśnie, wilków Wieletów jako coś niepodległego, ale też są to wtedy nie Niemcy, tylko, drodzy Państwo, i właściwie wtedy graniczymy za czasów Chrobrego z Niemcami nie na zachodzie. My z Niemcami graniczymy na południu, bo jeżeli mieliśmy Pragę na południu, tam gdzieś jest Austria, ale tam też była Styria, czyli słowiańskie plemiona już podbite, tak? Styria. Drodzy Państwo, kilka słów wypada powiedzieć na temat, drodzy Państwo, Powstania Styczniowego i Powstania Styczniowego szczególnie, drodzy Państwo, tutaj na tym terenie, czyli województwa krakowskiego, bo Powstanie Styczniowe było bardzo duże, tak? Drodzy Państwo, na tym terenie była bitwa pod Jaworznikiem, przegrana, tu niedaleko Myszkowa. Była bitwa pod Złotym Potokiem, też przegrana, dwa zero. Była bitwa, drodzy Państwo, pod Mrzygłodem, to jest dzielnica Myszkowa tutaj, wygrana. I była bitwa, drodzy Państwo, pod Mełchowem, też wygrana. Czyli w sumie, jeżeli chodzi tu o najbliższą okolicę, drodzy Państwo, to dwa do dwóch, tak? Czyli bardzo blisko, bo część Myszkowa walczyła. Jaworznik to też można powiedzieć, bo to jest rzut beretem, bo to jest kilka kilometrów od Myszkowa, drodzy Państwo. Dwie duże potyczki tutaj, Złoty Potok też nie jest daleko, bo to jest kilkanaście kilometrów, drodzy Państwo. Mełchów to jest koło Lelowa, to troszkę dalej, tak? Drodzy Państwo, cieszymy się, bo mamy przodków w linii ojca, drodzy Państwo, czyli po mieczu właśnie z Mełchowa, z, koło, z okolic Lelowa, Kańskich czy Kaniów. Drodzy Państwo, kilka słów na temat Powstania Styczniowego. Drodzy Państwo, jakby nie Powstanie Styczniowe, to dzisiaj nie byłoby Szwajcarii.
Bo Szwajcaria wzięła jeden do jednego system obronności, system organizacji wojska do siebie. Jakby nie powstanie styczniowe, gdzie Szwajcaria powstaje w tysiąc osiemset piętnastym roku, każdy myśli, że Szwajcaria ma jakąś długą historię. Nie, nie, nie. Oni mają raptem dwieście parę lat. Ale wyciągnęli mądre wnioski. Od dwustu lat nie są łupieni. Dlaczego? Bo są, drodzy Państwo, właśnie oni są dokładnie... Przepraszamy, że wam tutaj się odwrócimy tyłem, przepraszamy za plecy. Przepraszamy za plecy, jak to się mówi. Drodzy Państwo, yy, no właśnie, oni przyjęli doktrynę Grudniewskiego dwieście lat temu, tak? Czyli gminnej samoobrony obywatelskiej. Nie mają regularnej armii, nie mają regularnej armii, może to się nie mieści w głowie, tylko mają wojska właśnie dokładnie to, co mówi generał Grudniewski, który, drodzy Państwo, przestrzega i tłumaczy i tu mówi, że wojska regularne nie obronią Rzeczpospolitej. Próba była w czasie potopu szwedzkiego, były dwie bitwy, prawda, pod Łodzią i, no wtedy nie było Łodzi, pod Rawą, koło Rawy i, drodzy Państwo, pod Warszawą, obydwie przegrane. Jakby nie Czarniecki, który wybijał z głowy właśnie próbę walnych bitew, no to by nie było wolnej, wolnej, nie byłoby wygranej, drodzy Państwo. E, e, nie wyzwolilibyśmy się od Szwedów, tak? E, drodzy Państwo, e, to samo druga wojna światowa, tak? Gryf Pomorski, Armia Krajowa, czyli największa podziemna armia świata, tak? I mając tak potężne tradycje, czyli powstańcze, powstanie szczególnie styczniowe, tak? Profesjonalne, tak? Które w sumie można uznać za zwycięskim powstaniem, bo też mówi, że klęska powstania, bo wywieszono, to tak jak z Henrykiem Pobożnym, tak? Któremu ścięto głowę, ale bitwa pod Legnicą generalnie wygrana. To samo tutaj. Car musiał ustąpić, dał uwłaszczenie, dekret o uwłaszczeniu chłopstwa, drodzy Państwo, i w jakimś sensie cele zostały osiągnięte, tak? Oczywiście zawsze jest koszt jakiś, tak? No ale niektórzy by chcieli, że to się samo by zrobiło i nie opuścilibyśmy krwi. Dzisiaj bardzo wielu siedzi w domach, bo ktoś za nich ma niby pracować, ktoś za nich ma niby wojować, tak? Drodzy Państwo, niestety nie. Niestety tak to nie działa. Tak to nie działało, nie działa i nie będzie działać. To jest tak jak w Szwajcarii, tak? Musisz wziąć udział w obronie całości, bo jeżeli uratujesz całość, to uratujesz swoją część. A jeżeli będziesz chciał tylko obronić swoją część, a nie uratujesz całości, no to jak już to, to będzie ta całość, to co to w tej chwili popatrzmy, co się dzieje z Rosją. Jeżeli Rosja podbije Ukrainę, no to dalszym, dalszym jakby konsekwencją tego będzie podbicie Polski. Tak? Dokładnie działa to też w, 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 mak- w mniejszej skali, w mikroskali. Jeżeli będzie podbita, drodzy Państwo, województwo, to będzie podbity powiat, a jeżeli będzie podbity powiat, to będą podbite miejscowości, a jeżeli będą podbite miejscowości, to będą podbite dzielnice, a jak będą podbite dzielnice, to będą podbite wasze miejsca zamieszkania. Proste jak drut, drodzy Państwo. I dlatego najpierw się trzeba bronić jako całość, tak? Ale można powiedzieć, Dobrze zorganizowanej kupie, takiej partyzanckiej, to to proponuję, tylko to jest jedyna formuła, nie ma alternatywy. To, co robi armia regularna, oczywiście nie, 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 nie mówimy, że to jest złe, tak? Bo armia regularna też się może na coś przydać. Ale drodzy Państwo, to są zabawki dla władzy. I ta armia według koncepcji ustrojowej, konstytucyjnej z dziewięćdziesiątego siódmego roku ma bronić państwa. Więc Kaczyński, Morawiecki i Błaszczak mówią wam, jakie mają zabawki do obrony własnego państwa. A jeżeli się mylimy, to obejrzyjcie nasz ostatni klip, nagranie z generałem Grudniewskim, gdzie cytujemy konstytucję i pamiętamy artykuł chyba bodajże sto dwadzieścia trzy, który mówi doktrynalnie, który mówi ustawowo, że siły zbrojne mają bronić państwa, nie narodu polskiego. Więc to macie jak w banku, drodzy państwo, i nie liczcie na to, że ktoś was, siły zbrojne was uratują. No nie rozparcelują na, czy dany powiat wasz jest, jest, są w stanie uratować, pomyślcie sobie, bo oglądacie nas jakiegoś tam powiatu i miejscowości. Gdzie macie w pobliżu garnizon? I czy ten garnizon, czy to wojsko jest w stanie was y, obronić? Oni będą bronić swoich szlaków, swoich majątków, swojej wyprowadzki, swojej ucieczki, tak? I na końcu się poddadzą. Oni nie mają ustawowo bronić narodu polskiego. Żołnierze nie przysięgają, tak? A żołnierze stracą morale, bo nie będą bronić takiego, takiego państwa też. I tak się skończy jak we wrześniu. Macie gwarantowaną klęskę wrześniową jak w banku, tak? Wystarczy kierować się rozumem. Dlatego musimy się organizować i słuchajcie się człowieka. Mówimy tu do samorządowców i musimy do tych ludzi, którzy w tej chwili biorą udział w jakichś tam wyborach, w jakiejś tam chęci do zdobycia władzy. Drodzy Państwo, pierwszym obowiązkiem Chrobrego to było utrzymać niepodległość Polski, tak? Czy ktoś wie, jak byli bogaci Polacy za czasów Chrobrego, albo Mieszka, albo innych królów? Drodzy Państwo? No nie, nie wiecie. A wiecie, czy byli silni? No wiemy, bo wygrywali, tak? Czyli przede wszystkim jest ważna moc, siła militarna, siła obronna, tak? I nasi przodkowie, mamy takie dziedzictwo za czasów rzymskich, obronili to, tak? Nie mając spektakularnych jakichś bitw pod Grunwaldem, tak? Dopiero później to przyszło. Drodzy Państwo, ale tu musi być zagwarantowana pewna sukcesja, kultura przekazywania z pokolenia na pokolenie. Kultura obronna, to jest też ogromna, to jest część kultury. Kultura bronienia się, czy zwyczaj bronienia się, tak? Oni nam go podmienili, tak? Damy przykład. Teraz Afganistan, widzimy, wygrał najpierw z Rosją, wygrał Afganistan z Ameryką, tak? Jaką strategią? Znowu pokażemy. Doktryną obronną Grudniewskiego. Żadnej regularnej armii, tylko oddziały partyzanckie. Dwie wojny wygrali, tak? Umęczyli tak przeciwnika. To, co mówi generał Grudniewski, dokładnie to. Tak go wymęczyli, że uciekali aż gdzie pieprz rośnie. Widzieliśmy, jak uciekali Amerykanie, widzieliśmy, jak uciekali wcześniej też Amerykanie i widzieliśmy, jak uciekali też Rosjanie, tak? Przez oddziały partyzanckie, drodzy Państwo. To teraz co, żeby pokonać Afganistan, trzeba zrobić? No trzeba zastosować model Piłsudskiego lub Kaczyńskiego, czyli wmówić Afgańczykom, że ta doktryna jest zła, trzeba stworzyć regularną armię, kupić im jakieś zabawki bardzo drogie, drodzy Państwo, i rozbroić społeczeństwo. I wtedy można Afganistan pokonać.
Inaczej się nie da. Bo dopóki nie zdradzą doktryny Gruniewskiego Szwajcarzy i Afgańczycy, to będą trwać. Jak pójdą w ten system armii regularnej, silnej, drodzy Państwo, przegrają. Dlatego możecie się dziwić, ale u nas było pospolite ruszenie, czyli ten system właśnie doktryny Gruniewskiego i to funkcjonowało. Jak zaczęło być wojsko regularne, czyli aukcje wojska, Polska się, Rzeczpospolita zaczęła się sypać. I jeszcze bardzo ważna rzecz, drodzy Państwo. Ile dział, działały rządy Mieszka i Chrobrego? siedemdziesiąt lat. Ile działały rządy, drodzy Państwo, Łokietka i Kazimierza Wielkiego? siedemdziesiąt lat. Ile rząd, działały rządy Jagiellonów działały? No ponad sto lat. Ile działały rządy Wazów? siedemdziesiąt ponad lat, tak? Drodzy Państwo, a nagle potem Sobieski, Wiśniowiecki i tak dalej, skróciło się to, drodzy Państwo, i upadamy, tak? Czyli władza musi być sukcesyjna, musi być ciągła, żeby sprostać wrogom, tak? Bo wróg, który buduje antypolskie, drodzy Państwo, on spokojnie czeka. pięć lat, dziesięć lat, piętnaście, dwadzieścia, aż znajdzie moment słabości i uderzy, tak? Dlatego my musimy być, mieć ciągłość, a nie, że w tej chwili jest PiS, za chwilę będzie Platforma, tu są patrioci, za chwilę będą zdrajcy, drodzy Państwo. Ci coś zbudowali, ci coś zburzą, ci zrobili stupięćdziesięciotysięczną armię, ci zrobią pięćdziesięciotysięczną armię. Drodzy Państwo, to jest lipa, tak? My się musimy na coś zdecydować jako Polacy. I dlatego my, no widząc, że przecież nie przekonamy w tej chwili wszystkich rządzących, prawda, do naszej koncepcji monarchicznej, królewskiej, no traktujemy Bolszewię, czyli trzecią R P, jako okupanta, którego musimy pokonać, tak? I chcemy uderzyć, naszym zdaniem, w miejsce, w które rokuje jakieś nadzieje, czyli w Senat. Jakby te oddziały atakujące Senat dzielimy na trzy części. Pierwsze to są oddziały samorządowe. W przyszłości z, z województw powinny być przedstawiciele w Senacie, czyli samoorganizujący się przedstawiciele, ale w jakiejś grupie samorządowej, które powinny stanowić koło, około połowy Senatu. Czyli nie pojedynczy senator, bo on się czuje nieswojo, co ja tam mogę, prawda, tylko grupa senatorów samorządowców. To jest pierwsza grupa. Druga grupa samorządowców to jest samorządowcy, którzy uznają Bolszewie jeszcze, czyli uznają, że monarchia nie jest dobra, dobry byłby prezydent. Mamy dla was ofertę. Mamy dla was dwadzieścia sześć miejsc w Senacie, drodzy Państwo. I to są przedstawiciele prezydenccy. Z naszego punktu widzenia Jarosława Kieżnikowicza, może to być Dudy, prawda, drodzy Państwo, ale generalnie chodzi o to, że to są samorządowcy uznający demokrację z prezydentem bez króla. I to jest dwadzieścia sześć osób, a tamtych było czterdzieści osiem, drodzy Państwo. Ogólnie, bo to oczywiście jest tylko płynna liczba, chociaż w przyszłości konkretna, tak? Czyli po trzech z województw, trzy razy szesnaście, czterdzieści osiem, dwudziestu sześciu namaszcza prezydent, dwudziestu sześciu król. I nasza opcja, Rada Senatu, my spróbujemy znaleźć dwudziestu sześciu kandydatów i raczej nie wyjdziemy poza ten obszar. Będziemy się trzymać tej liczby, dwadzieścia sześć, drodzy Państwo. Żeby ktoś nie pomyślał, że my chcemy jako król przejąć cały Senat. Nie. My chcemy przejąć dwadzieścia sześć, czyli mniej więcej jedną czwartą. Dokładnie to byłaby jedna, To było dwadzieścia pięć osób, dwadzieścia sześć, tak? Nieco ponad jedną czwartą Senatu. Mamy takie ambicje, tak? Ale jak uda nam się jednego, dwóch, trzech wprowadzić z tą świadomością monarchiczną, to chyba nikomu z państwa krzywda się nie stanie. Nie będziecie go wołać larum, tym bardziej, że Senat jest wykastrowany politycznie i on nie ma żadnych praktycznie praw. I on prawdopodobnie, ponieważ nie ma tyle praw, nie będzie tak broniony, jak na dole właśnie Izba Poselska, czyli Izba Warchołów, czyli Izba Partyjna, czyli Izba Oszołomów i Watach. I do tej izby będą was namawiać Winnicki, Mentzen i Braun. Czyli tacy całe rokoszanie, z naszego punktu warchoły antykrólewskie, oni was będą namawiać, żebyście tam uderzali głową w ścianę. Jaki będzie z tego efekt? Że jak się rozbiją, to tam uzyskają między trzy a pięć, prawda? Ich dotacje dostaną, czy subwencje i oni będą wygrani. Ale cel żaden nie osiągnięty. Jeżeli się skrzykną i znowu wejdą w koalicji, tej konfederacji rozumianej jako zestaw warchołów, drodzy Państwo, to będą mieli siedem, osiem, a nawet jedenaście procent. No i oczywiście nic nie będą znaczyć w tym nowym parlamencie, ale będą gęgać. I za to gęganie będą brać pieniądze i zrobią frekwencję, autoryzują, że jest opozycja, prawda? I dalej mamy postbolszewie, postkomunizm w Polsce zagwarantowany, tak? Czyli ta strategia, którą proponuję wam, proponują wam narodowcy pod wodzą Winnickiego, a byli tacy hetmani sieni, sieniawscy, prawda, byśmy ich trochę naliczyli, tych hetmanów takich trochę dziwnych, nawet Józef Potocki, ale byśmy tam ich więcej naliczyli takich dziwolągów, Sapiehowie, chociaż oczywiście były i sukcesy tutaj, bez przesady też, z takim totalnym jakby krytykanstwem, tak? Ale drodzy Państwo, w każdym razie bardziej myśleli o własnych interesach niż o interesie kraju, tak? To najlepiej o tym mówić w czasach króla Stanisława Leszczyńskiego, kiedy jest Sieniawski, jest Sapieha hetmanem, to pierwsze panowanie i zalążki, znaczy Józef, Józef Potocki, prawda, też, który potem podczas drugiego panowania, no praktycznie okaże się zdrajcą, tak? Drodzy Państwo, tak, zdrajcą. E, no więc y, musicie wybrać tych hetmanów, pod jakim przywództwem wy y, nie osiągniecie wy jako wy sukcesu, tylko Polska odniesie sukces. Wasze rodziny, Polska generalnie, nie wy osobiście, tak? No bo co z tego, że Braun, Winnicki i Mentzen zdobędą jedenaście procent? Czy to jest coś dobrego dla Polski? No nic, to jest katastrofa. A dla tych ludzi i dla was, no odtrąbicie, że zdobyliście sukces, będziecie klaskać, będziecie cieszyć, tak, bo macie dziesięć do jedenastu procent w tym pseudoparlamencie. Ale wasz głos nie będzie słyszany, tak? Nie będzie brany pod uwagę. To jest w sumie katastrofa, tak? To jest tak zwane pyrrusowe zwycięstwo. I oni wam proponują wszyscy pyrrusowe zwycięstwo. Więc my was zostawiamy z tym problemem i yy, jeżeli już, to namawiamy samorządy, żeby tam też stworzyły ofertę Bo w przyszłości to każdy powiat będzie delegował po jednym przedstawicielu powiat ziemski, a po dwóch powiat grodowy i to jest rozwiązanie problemu. Nie ma partii, tak? Nie ma tych wszystkich oszołomów, tych wszystkich ruchów, tych watach, tych wszystkich Braunów, Winnickich, bo oni są niepotrzebni, tak? Jeżeli chcą startować, niech startują do samorządu, a z samorządu niech idą do parlamentu, bo taka będzie jakby ścieżka kariery. Drodzy Państwo, do Izby Poselskiej. Natomiast apelujemy do ludzi, którzy już mają pewien autorytet, pewien poziom, a na każdej ziemi, a tych okręgów senatorskich jest sto, jest człowiek z autorytetem. I wiemy dobrze, że jeżeli znajdziemy pięćdziesięciu sprawiedliwych, to Pan Bóg nie zniszczy tego państwa, tego kraju. I musimy szukać sprawiedliwych senatorów, tak? Nie monarchicznych. Jeżeli jesteś za samorządem, demokracją, proszę bardzo, mamy dla ciebie połowę Senatu. Jeżeli jesteś senatorem, który uważasz, że dobrze, żeby został prezydent, król jest niepotrzebny, mamy dla ciebie dwadzieścia sześć miejsc. Możesz sobie tę opcję wybrać. A jeżeli uważasz, że powinien być król, bo to jest najrozsądniejsze, najmądrzejsze i to jest ciągłość historyczna nie trzydziestu lat, jak ma Bolszewia, tylko tysiąca lat, daje o tym sygnał dzisiejsza rocznica, tysiąc piąta rocznica pokoju w Budziszynie, to drodzy Państwo, startuj dopiskiem taki Senat Królewski, myślnik i nazwisko A B, tak? Imię i nazwisko A B, tak? Twoje nazwisko. Nie wstydź się tego, Senat jest królewski, bo Senat jest elementem królewskim, tak? Kiedy to powstało z Rady Królewskiej, to jest rok tysiąc czterysta dziewięćdziesiąty trzeci, kiedy są obrady Sejmu Walnego z królem, senatem, który, który się wykształcił z Rady Królewskiej i Izbą Poselską, która składa się z, izb-, z posłów ziemskich, drodzy Państwo. I drodzy Państwo, my wam tą ofertę składamy, tak? Nie chodzi o to, żeby krytykować tamtych, tylko żeby się zastanowić, jaki jest koniec. Pytajcie się tych ludzi. Posłyszeliśmy dzisiaj wypowiedź Brauna niepełną i na końcu nie ma konkluzji, tak? Facet nie konkluduje. Facet mówi na zasadzie domniemania, popierajcie mnie, a nie będzie tego, co ja wam mówię, bo oni oczywiście najpierw straszą Polaków. Najpierw straszą, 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 że jest źle, to jest... Ale to nie trzeba dużo, bo wystarczy po prostu ocenić rzeczywistość. Ale potem nie ma rozwiązania, nie ma tego quomodo, w jaki sposób rozwiązać ten problem. Czyli jak z, z punktu A dojść do punktu B. Albo co oni wam proponują. No, że wy ich poprzecie, tak? Na przykład my nie wiemy do dzisiaj, po co jest taki ruch y, pseudopowstańczy Pobudka, tak? Do czego on ma służyć, komu ma służyć ta pobudka? Z jednej strony w tej pobudce mówią, nie, nie szanujcie powstania styczniowego, a z drugiej strony zróbcie powstanie. Bo do tego was namawiają. Te, te watachy tego, ponety to samo, tak? Nie szanujemy powstania, ale zróbcie powstanie. Drodzy Państwo, no przecież to, to jest, to jest wewnętrznie sprzeczne, tak? I to samo Winnicki, tak? Który, który kultywuje pamięć Piłsudskiego, Marsz Niepodległości jedenastego listopada, to jest po prostu, nie ma nic głupszego, tak? To już jest totalna zdrada, prawda? Yy, można powiedzieć, tak? I wejście w kolejny Piłsudskiego, czyli wejście w kolejny, w kolejny klęski wrześniowe. I to robią pseudonarodowcy, czy Winnicki i spółka i Bosak. Drodzy Państwo, napominamy was. Braun, Winnicki, Mentzen. Jesteście dla nas warchołami, rokoszonami. Nie idźcie tą drogą. Jeszcze Braun się odwołuje do opatrzności.
Jesteście opętani, jesteście legionem, o czym mówi dzisiejsze Pismo Święte. Jesteście legionem, przemyślcie to sobie, tak? Co wy proponujecie Polakom? I na tych spotkaniach, które organizujecie, niech ktoś przyjdzie, zada wam pytanie konkretnie. Spiszemy to, co wy nam proponujecie. Co nam proponujecie? Tak? Partię polityczną? No to to jest satanizm w czystej postaci. Tak mówi André Frossard. Na czele każdej partii stoi szatan, tak? Ja stoję, piszę, bo to są trzydzieści sześć, trzydzieści sześć dowodów na istnienie diabła, trzydzieści sześć listów szatana. Drodzy Państwo, tak? Czy mówi Braun o tej doktrynie? Nie. Czy mówi Mentzen albo Winnicki? Nie. Czyli popiera do, doktrynę bolszewicką, drodzy Państwo, obrony tego państwa. Tego państwa. To, to jest P R L bis, tak? Czyli obrony państwa, można powiedzieć, które, yy, które no, za czasów P R L-u, co by nie mówić, konstytucja przewidywała obronę narodu polskiego i mieliśmy sześćsettysięczną armię. Czyli raczej byśmy rzeczywiście w tej walnej bitwie nie przegrali, bo z taką armią, a przynajmniej nie przez, nie w ciągu miesiąca, tak? Natomiast przy armii skarłowaciałej, która jest formacją policyjną, a nie wojskową, bo to sto tysięcy to mamy policjantów, drodzy Państwo, no to jest po prostu, klęska jest gwarantowana, tak? Inaczej mówiąc, zasoby tych żołnierzy wystarczą na jeden miesiąc bitwy, bo są zasoby finansowe, rzeczowe i ludzkie. No to zasoby ludzkie mają na miesiąc wojny, drodzy Państwo. Widzimy na Ukrainie, że trwa już, że trwa już rok i tam już zginęło dobrze ponad sto tysięcy, tak? Czyli cała armia Błaszczaka już by zginęła, tak? A ma inną armię? Ma rezerwistów? No nie ma, tak? Ma mięso armatnie, ale to już nie to samo, tak? A kto będzie ginął za Polskę, drodzy Państwo? Yy, więc yy, my propozycję składamy, tak? Bierzemy udział w tej walce politycznej, w tych pseudowyborach, ale walczmy o Senat, tak? I apelujemy do tej grupki mądrych ludzi, którzy są w stanie w tych jednomandatowych okręgach, drodzy Państwo, yy, powalczyć. Czy wygrać? No wiemy, że tutaj nie zmieniamy faktu, że, drodzy Państwo, że ci wygrywają, którzy liczą, tak? Ale ponieważ tamci się podzielą, to jest pewne, drodzy Państwo, jednocześnie jest nad nami opatrzność, to może być sytuacja niespodziewana, tak, tutaj. Oczywiście w charyzmacie cały czas wiary w zwycięstwo i w charyzmacie Jezusa Chrystusa Króla i Maryi Królowej, drodzy Państwo. To przesłanie w tysiąc piątą rocznicę, nie przesłyszeliście, nie przesłyszeliście się Państwo, tysiąc piąta rocznica pokoju w Budziszynie ma was zbudować wasze, waszą wiedzę na temat, drodzy Państwo, Królestwa Polskiego i podajcie mi chociaż jeden, dwa powody, dlaczego my mamy się wypierać jako Polacy Królestwa Polskiego. Czy był jakiś powód, dla którego Piłsudski zrobił drugą R P i odciął się od pierwszej R P? A cośmy złego zrobili w pierwszej R P, że trzeba się od nas od, odcinać, tak?
I co my złego zrobiliśmy, że trzecia R P, a nie powrót do pierwszej Rzeczypospolitej. To nie gwarantuje nam tysiącletniej ciągłości, tylko trzydziestoletnią mamy historię w trzeciej R P, tak jak ma Ukraina. Jesteśmy na tym samym poziomie, tak? Ukraina, która nie potrafiła sobie przez tysiąc lat stworzyć państwa, nagle sobie stworzyła państwo, które jest równe tej trzeciej R P, czyli Bolszewi. Tutaj, drodzy Państwo. No przecież to jest słabe, tak? A mamy tysiącletnią historię. I teraz odnośnie jeszcze Ukrainy, drodzy Państwo, musi tu paść wątek właśnie powstania styczniowego w formule e, koalicji, można powiedzieć, polsko-litewsko-rusińskiej, tak? Gdzie Ruś się traktowało jako Ruś e, czerwoną i Ruś, e, Ruś białą i, i Ruś kijowską, drodzy Państwo. Z historii naszej wynika, że w Kijowie byliśmy kilka razy, tak? Był Chrobry w Kijowie, był Radziwiłł w Kijowie za czasów bitwy pod Beresteczkiem tysiąc sześćset pięćdziesiąty jeden. Drodzy Państwo, yy, Rozejm Andruszowski, pokój w Polanowie Grzymułtowskiego właściwie oddawał czasowo Kijów w obce ręce, bo my panowaliśmy nad Kijowem od czasu, można powiedzieć, drugiej Unii, Unii Lubelskiej tysiąc pięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Ten fakt jest bardzo mało nagłaśniany. Unia Lubelska, czyli już nie ta Unia Horodelska za Jagiełły, tylko Unia Lubelska za Zygmunta Augusta, to jest inna Unia, ponieważ to jest Unia ze zmniejszoną o połowie Litwą. Litwa przekazuje Polsce, a my ją inkorporujemy, całą Ruś, całą Ruś, a właściwie to można powiedzieć nie całą Ruś, bo proponujemy połowę tej Rusi, połowę Ukrainy proponujemy w Unii Hadziackiej. Ale generalnie przejmujemy Ruś aż do Kijowa, my doinkorporujemy, czyli tysiąc pięćset sześćdziesiąty dziewiąty rok, Unia Polsko-Litewska to jest zupełnie inna Unia i to są akty zmniejszenia Litwy, inkorporacji Rusi aż do Kijowa i, drodzy Państwo, czyli taki się robi człon polsko-litewsko-rusiński, gdzie Ruś dostaje sporą autonomię. Tak, jeszcze propozycję, ofertę później, no można powiedzieć niecałe, albo i prawie całe sto lat później, ofertę otrzymuje Unii Hadziackiej, czyli wy, wy, wyrąbiemy z tego, z tej Ukrainy połowę, tak? I damy wam, żebyście sobie stworzyli własne państwo i zróbmy taki trójczłon polsko-litewsko-rusiński, tak? Oczywiście za chwilę pada druga, druga ugoda pierjesławska, prawda, pięćdziesiąty czwarty i potem pięćdziesiąty chyba dziewiąty. Ukraińcy się opowiadają, że sojusz tak, ale z carem Aleksem, tak? Z carem Aleksem. Chmielnicki, potem syn Chmielnickiego, drodzy Państwo. Czyli oni wolą być z Rosjanami, tak? I dzisiaj w tej bitwie nie ma symptomów na Ukrainie, że oni mają jakiś projekt zjednoczeniowy. Że oni chcą być, nie, oni chcą być, drodzy Państwo, samodzielnym państwem, które odzyska tereny. Tak? Odzyska te tereny, nazwijmy je Doniecka, Donbasu, tak? Ale nie ma żadnej koncepcji na to państwo, tak? Nie chcą zrezygnować też z banderyzmu. Nie chcą zaproponować jakiejś unii z Polską, tak? A wiedzą, że po, dzięki Polsce tylko funkcjonują. A Polska też nic nie proponuje, tak? I jest takie, jakoś to będzie, tak?
Yy, takie owsiakowanie, rób ta co chce ta, tak? Jakoś to będzie. Pomagamy, żeby pomagać, pomagamy, drodzy Państwo, banderowskiej Ukrainie. No dobrze, jeżeli pomożemy za dużo i Ukraina wygra i odzyska te tereny, zasymulujmy to, no to powstanie poważne imperium, właśnie wojskowe, drodzy Państwo, z ideologią banderyzmu, czyli antypolską. Czy o to nam chodzi? Czy na pewno o to nam chodzi? I czy kozacy nie potrafią odwrócić sojuszu? I zbratać się z Rosją i przeciwko Polsce? Czy to jest takie niewyobrażalne w ich historii? Kiedy to było wiele, wiele, wiele razy? Zobaczmy, co się działo w czasach tysiąc sześćset, drodzy Państwo, tysiąc sześćset czterdzieści siedem, czterdzieści osiem, tysiąc sześćset sześćdziesiąt pokój oliwski. Kiedy kozacy z dziesięć razy, no przesadzamy, przechodzili z opcji ros-, prorosyjskiej na propolską, prorosyjskie, propolskie, drodzy Państwo. Przesadzamy, no ale z pięć sześć razy było tak, tak? To opcję przesadzamy. Tak samo może być teraz, tak? Rok czasu są antyrosyjscy, zawsze jest jakiś pokój, zaczną być e, prorosyjscy, drodzy Państwo. Przecież to jest, to jest normalne, tak? I mamy wtedy problem, bo mamy bardzo bitną Ukrainę, e, która się z, dostanie jakieś, e, ja tak powiem, gratyfikacje z Rosji i powiem, za takie gratyfikacje nawet można przyjąć taki wariant, drodzy Państwo, że Rosja powie, dobrze, to my wam oddamy ten Donbas i to wszystko. Krym wam oddamy, ale idźmy razem na Polskę, tak? Nie może takiej wolty być? Także, drodzy Państwo, no niestety ta kadra, ci okupanci nasz, nie potrafili wywalczyć przynajmniej rezygnacji z tej ideologii banderyzmu. W czasie wojny! To tak jakbyśmy popierali Hitlera w wojnie, drodzy Państwo, z Francją. Tak? I prosili Hitlera, no nie prosili Hitlera, żeby zrezygnował z faszyzmu, z ideologii faszystowskiej, rasistowskiej, z, z Mein Kampf. Nie prosimy, pomagamy, tak? I czekamy, co będzie dalej, tak? To jest dokładnie to samo, tak? Są szokujące z naszego punktu widzenia i z waszego pewnie informacji, ale zgodzi się, że tak jest, tak? Ktoś powie, no to jak to zmienić? No właśnie musimy metodą powstania styczniowego, jakby nie było, tak? Ale w sensie politycznym powstania, odzyskać, drodzy Państwo, nasz parlamentaryzm. Bo nie proponujemy anarchii i powstania tutaj na dole jakiegoś wojskowego czy jakiegoś innego. Nie proponujemy tego rzeczywiście, drodzy Państwo, bo doprowadzenie do sytuacji anarchicznej będzie katastrofą, tym bardziej, że generalnie można powiedzieć, że pomoc dla Ukrainy w tym zakresie, czyli tego remisowania z Rosją, jest korzystna jeszcze, tak? Jeszcze na razie jest korzystna, ale za chwilę już będzie niekorzystna, tak? Drodzy Państwo. Więc trzeba y, składać pewne oferty, propozycje i zabezpieczyć sobie tyły, tak? Dlatego nie szczekać na Rosję, tylko my proponujemy dwudziestego czwartego lutego spotkać się na konferencji pokojowej w Gdańsku-Oliwie.
Proponujemy to. dwudziestego czwartego lutego, to jest piątek, spotkać się na konferencji. Od dwa tysiące dziewiętnastego robi, roku robimy tę konferencję. Ona nie jest improwizowana. dwa tysiące dziewiętnasty, rozwoziliśmy zaproszenie na, na konferencję pokojową do Ukrainy, do Rosji i do innych, tak? Można sobie sprawdzić. Pan Cezary rozwoził to usty, kanclerz Wielkiej Korony, osobiście, nie wysyłaliśmy pocztą, osobiście do ambasad zawoził. I co? I nic. dziewiętnasty, dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, mamy dwudziesty trzeci, też będzie konferencja pokojowa. I co? No niech każdy by złożył przynajmniej to, co chce osiągnąć. Poznajmy cele Rosji, poznajmy cele Ukrainy, drodzy Państwo, poznajmy cele Stanów Zjednoczonych, tak? Do czego zmierzają? Trochę rozgadaliśmy się dzisiaj, drodzy Państwo, pewnie musimy powoli kończyć, bo nie chcemy już trzeciej części robić. Drodzy Państwo, polecamy Wam lekturę o Stanisławie Leszczyńskim, ostatnią. Polecamy też, drodzy Państwo, lekturę Lublany Kraszewskiego. Bardzo ciekawa lektura, czasy, drodzy Państwo, jeszcze przed Popielem, Popielidami. Także, drodzy Państwo, e, <clears throat> warto zgłębiać naszą historię i warto pamiętać o tysiąc piątej rocznicy pokoju w Budziszynie. To był pokój zwycięski, tak? Ustalał granice na Łabie i Soławie. To nie był pokój przegrany. Dlatego oczywiście trzecia R P, która ma trzydzieści lat, nie będzie przypominała pokoju, który jest nasz, królewskim, tak? A dlatego, a my się pytamy, a dlaczego wy popieracie Bolszewię, a nie królestwo, tak? Skoro macie tak znaczące daty. I nie będąc monarchistami, za nami królewskimi, nie za bardzo możecie świętować, tak? Co w ciągu trzydziestu lat, jaki pokój podpisała Bolszewia, trzecia R P? Zastanówcie się nad tym, drodzy Państwo. <laughs> Kończymy, drodzy Państwo. E, nie możemy powiedzieć mądrej głowie dość po słowie, bośmy się rozgadali, ale powiemy e, Wiktoria in Jezu Chrystu, Laudetur Jezus Chrystus, Rex. Niech będzie pochwalony Chrystus, Król i Maryja Królowa zawsze Dziewica. Z Bogiem. Wszystkiego dobrego. Z Bogiem.